Zdarza Wam się popełniać literówki? Każdemu się zdarza, mi też się zdarza i właśnie dzisiaj o tym sobie porozmawiamy, tak troszkę pół żartem, pół serio. Natomiast temat bardzo istotny, jeśli chodzi o pozycjonowanie czy indeksowanie naszego produktu na Amazon oraz jeśli chodzi też o wykorzystywanie słów, które są wpisane błędnie, w których w jakiś sposób są poprzestawiane litery i te słowa są po prostu niepoprawne gramatycznie. Jak je wykorzystać na naszą korzyść? O tym sobie porozmawiamy dzisiaj i pokażę Wam dzisiaj jednocześnie świetne narzędzie, które służy właśnie do odnajdywania takich słów, w których po prostu mamy jakieś babole. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, to powiem Wam powiązaną z nim historyjkę, taką anegdotkę, która przytrafiła się mi w życiu, kiedy zaczynałem tam, powiedzmy na poziomie gimnazjum, już radzić sobie gdzieś tam w sieci i handlowałem na Allegro sprzętem komputerowym, takimi podzespołami typu karty graficzne, procesory, płyty główne, karty dźwiękowe i tego typu rzeczy. Mniejsza o to, natomiast robiłem to na Allegro. I jakby to, że to się odbywało właśnie na Allegro, to jest główny powód, dla którego opowiadam Wam tą anegdotkę. Dlatego, że ja kiedyś chciałem pokazać swojemu ojcu, co ja robię na tym Allegro, co ja tam sprzedaję i tak dalej. No i fart, nie fart, jak przy nim wchodziłem na Allegro, to zrobiłem właśnie takiego bubla, wpisałem literówkę i wpisałem zamiast Allegro AlleGOR, bodajże z tego co pamiętam. I wiecie, co się stało? No pojawiła się jakaś pornograficzna strona w ogóle. I to było dla mnie po prostu tak żenujące i zapamiętałem tą sytuację. Dzisiaj sobie ją przypomniałem, jak właśnie miałem zamiar nagrywać dla Was ten materiał. Mówię, a powiem, co tam, nie? Oczywiście ktoś ten zabieg <laughs> wykonał celowo, tak? Czyli stworzył sobie domenę bardzo podobną do tej domeny Allegro i nabija sobie w ten sposób wyświetlenia, bazując właśnie na tych, którzy wpisują tą frazę błędnie. Jest to też jakaś taktyka oczywiście, niemniej mój ojciec od tamtej pory interesuje się Allegro dosyć mocno. Ale okej. Chodzi o to, że zdarzają się takie literówki, czy to poprzez to, że po prostu piszemy szybko i nie zwracamy często uwagi, czy też nauczyliśmy się wpisywać jakieś tam początkowe słowa, a jakby autouzupełnienie za nas zrobi resztę, czy też jak na przykład w telefonach mamy to T9 już od dawien dawna, to podpowiada nam słowa, które chcemy wpisać i tak się nauczyliśmy, że po prostu nie zawsze zwracamy uwagę na to, czy dane słowo jest wpisane poprawnie, czy też nie. Ja w tym filmie właśnie chciałem Wam pokazać, jak możecie takie słowa wpisane gdzieś tam błędnie, gramatycznie, poprzez pośpiech, czy poprzez może i niewiedzę, może nieznajomość języka, wykorzystać na swoją korzyść. I do tego nam posłuży narzędzie z Helium, mianowicie Misspellinator.
I serio zachęcam Was do obejrzenia do końca tego materiału, dlatego że na końcu możecie się nieźle zdziwić, jak takie słowo potrafi być często wyszukiwane na Amazonie. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do mojego komputera, a w międzyczasie ja Was standardowo proszę o subskrypcję, o komentarz pod tym filmem, o łapkę w górę, żebyście po prostu mieli tutaj ode mnie powiadomienia o każdym nowym materiale na tym kanale, a myślę, że po prostu warto czasami tutaj zajrzeć. Jedziemy z tym. Dobrze, jesteśmy już w Helium 10 w narzędziu Misspellinator i znajdziemy je tutaj w zakładce Keyword Research Misspellinator. O co tutaj chodzi, na czym to polega? Musicie zdawać sobie sprawę z tego, że użytkownicy Amazona nie zawsze te formułki, które wpisują w pasek wyszukiwania, wpisują poprawnie. Misspellinator to jest narzędzie, które pokazuje nam słowa podobne do tego, które tutaj zaraz sobie wpiszemy, które są wpisywane przez użytkowników, czyli słowa te są zazwyczaj niepoprawnie wpisywane gramatycznie, są poprzestawiane. Wynika to w dużej mierze pewnie z pośpiechu wpisywania takich słów na klawiaturze, ale też pewnie z niewiedzy. I jeżeli tak wiele osób się śpieszy i tak wiele osób ma może taką niewiedzę, jak dane słowo poprawnie wpisać, to wpisuje je albo fonetycznie, albo tak jak po prostu mu się podoba, aby w ogóle dostać jakiekolwiek wyniki od Amazona odnośnie tych produktów, które go interesują pod tą frazą kluczową. Amazon sobie z tym poradzi i w dużej ilości przypadków po prostu to słowo kluczowe dopasuje do tego poprawnego i pokaże mu te wyniki wyszukiwania. Natomiast dlaczego dla nas jest to ważne? Dlatego, że takie słowa, owszem, one nie mają tak wysokiego search volume jak te poprawne, natomiast bardzo często mają bardzo wysokie search volume i warto jest na takie słowa kluczowe po prostu indeksować. Co ciekawe, bardzo fajnie nam to pokazują raporty Search Terms z reklam PPC, gdzie bardzo często możemy zaobserwować sytuację, w której to nasz produkt został znaleziony po jakimś w ogóle totalnie niezwiązanym z nim słowem albo słowem zupełnie gdzieś tam poprzestawianym, niepoprawnym właśnie gramatycznie i tak dalej. To pokazuje nam właśnie taką tendencję, że no nie każdy przykłada się do tego, jak wpisuje daną frazę w wyszukiwarkę Amazona i algorytmy to sczytują, programy to sczytują i po prostu takie słowa nam później podpowiadają, bo takich słów używają jakby użytkownicy, tak? I teraz przejdźmy już do tego programu. On nam pokaże właśnie takie słowa, które zostały wychwycone przez Helium jako błędne w odniesieniu do słowa poprawnego. Weźmy sobie na tapetę Halloween, czyli wpiszemy sobie poprawnie Halloween. Tak się to pisze poprawnie. I teraz co należy zrobić, to po prostu kliknąć tutaj Prepare. Bazujmy sobie na jednym słowie, tutaj oczywiście możemy ich wrzucić dużo, dużo więcej. Mamy Prepare, Prepared Keywords, mamy Halloween, zaznaczamy sobie i klikamy tutaj Find Misspellings.
Teraz ten proces troszkę, jak widzicie, trwa, tu się to wszystko nam ładuje i za chwilkę nam Helium wypluje wyniki i zobaczycie, jakich słów używają użytkownicy, którzy chcą znaleźć produkty halloweenowe, ale wpisali to słowo po prostu błędnie. Ok, mamy proces zakończony, klikamy sobie OK i teraz zobaczcie, co nam się tutaj pojawiło. Mamy aż 20 takich słów, które są powiązane z tym Halloween i w rzeczywistości powinny one odnosić się do tej samej niszy. Jak widzicie, słowo Halloween jest bardzo często wpisywane, po 44,8% popularności. To jest naprawdę bardzo dużo. Halloween przez jedno L, Halloween przez jedno E, czyli widzicie, że ludzie naprawdę wpisują różne słowa, różne byki popełniają, ale chodzi im o to słowo kluczowe, o Halloween. Tutaj mamy coś takiego jak Amazon Autocorrect, czyli jeżeli ktoś wpisze Halloween, Halloween, Halloween w ten sposób, no to Amazon jest w stanie dopasować to do głównej frazy kluczowej, czyli do poprawnego słowa Halloween. Jeżeli tutaj mamy not checked under 5%, no to tutaj już Amazon może mieć problem z tym, żeby po prostu pokazać wyniki wyszukiwania takie, jakich my tutaj oczekujemy. Mamy tutaj przez 3L, no widzicie, tych różnych odmian jest tutaj 20, dosłownie chyba poprzestawiane są wszystkie możliwe literki i wszystkie możliwe kombinacje, ale jest to odniesienie do tego, że ludzie po prostu coś takiego wpisują. I teraz, żeby Wam to udowodnić, to pokażę Wam, jak często wyszukiwane jest słowo Halloween. W tym celu przejdziemy sobie do magnetu i wpiszemy sobie tutaj Halloween. Klikamy Get Keywords i jak widzimy, mamy już tutaj wyniki. No, wyniki są po prostu powalające, dlatego że search volume tego słowa kluczowego wynosi 25 159 na ten moment. Dzisiaj mamy 29 września, więc te search volume jeszcze na pewno tutaj wzrośnie w okolicach połowy października, końca października. Ale jak widzicie, słowo Halloween jest wyszukiwane kosmiczną ilość razy, dlatego też potwierdza się tutaj te dane z Misspellinator 44,8% popularności, jeśli chodzi właśnie o tą pomyłkę popełnianą przy wpisywaniu poprawnego słowa Halloween. Jak widzimy, CPR, czyli ilość produktów, które musielibyśmy teoretycznie sprzedać w ciągu 8 dni, żeby być po prostu wypozycjonowani na pierwszym miejscu pod słowem Halloween, to jest 54. Czyli jak sobie weźmiemy kalkulator i policzymy, mamy 54 podzielić na 8, wychodzi nam, że dziennie musimy sprzedać około 7 sztuk tego produktu, co w tym okresie, który mamy za chwilę, który już się rozpoczął tak właściwie, nie jest żadną sztuką. Więc jak widzimy, zamiast Halloween Możemy indeksować swój produkt na Halloween. Co więcej, możemy ustawić reklamę PPC pod słowo Halloween. Jeżeli widzimy, że ono jest tak często wpisywane, a podejrzewam, że niewiele osób ustawia reklamy pod błędne słowa kluczowe, ponieważ jest to jakby troszkę przewrotne. Jak widzimy, Halloween jest wyszukiwany w tym momencie 834 730 razy. Więc jest oczywiście ogromna przepaść między tą poprawną formą, a tą formą zmienioną, tą niepoprawną. Natomiast wydaje mi się, że wynik 25 tysięcy wyszukiwań w ciągu miesiąca, który jeszcze ma ogromny potencjał do tego, żeby dobić, wydaje mi się, do 100 tysięcy, jest warty uwagi i warty tego, żebyśmy tutaj pomyśleli nad reklamą właśnie na tego typu słowa kluczowe, jakie nam tutaj podpowiedział Helium. I konkurencja tutaj, jak widzicie, CPR na słowo Halloween to jest 1000 sztuk w ciągu 8 dni, więc tutaj już wychodzi grubo ponad 120 sztuk dziennie, żeby być na pierwszym miejscu pod słowem Halloween. Spójrzcie też sobie na Magnet IQ Score. Jest to współczynnik, który nam mówi o tym, jaka jest relacja pomiędzy ilością wyszukiwań danego słowa kluczowego, a konkurencyjnością tego słowa kluczowego. I im wyższy jest Magnet IQ Score w porównaniu do Search Volume, tym lepiej. Tutaj jest on na poziomie 4174, a jak się cofniemy do Halloween, to widzimy, że konkurencyjność tutaj jest naprawdę, naprawdę na niskim poziomie, ponieważ Magnet IQ Score to jest 46 tysięcy. W porównaniu do Search Volume 25 tysięcy jest to naprawdę bardzo nisko konkurencyjne słowo kluczowe, więc wydaje mi się, że jest to warte rozważenia. Spójrzmy sobie jeszcze na wykres historyczny wyszukiwań tego słowa kluczowego i jak widzimy, tutaj kulminacyjny moment został osiągnięty w tamtym roku 31 października, więc jakby tutaj naturalna sprawa i pokrywa się to z logiką. Weźmy sobie all time i zobaczmy teraz tutaj ciekawą rzecz. Spójrzmy na to. Przed chwilą widzieliśmy właśnie ten wykres, tą górkę. To jest górka z roku 2019 i jak możecie zauważyć, tutaj liczba wyszukiwań, największa liczba wyszukiwań miała miejsce 2 listopada, czyli już po Halloween i było to powyżej 28 tysięcy wyszukiwań. Zobaczcie, jaka potężna jest różnica, jaki potężny jest przeskok pomiędzy tą górką rok później, a tą górką, która jest tutaj. Mamy tutaj 28 tysięcy, a tutaj mamy 150 tysięcy, czyli jest 500% więcej niż w roku 2019, w roku 2020. Teraz, jak sobie zobaczymy, to mamy dopiero, powiedzmy tutaj wykres się kończy na 18 września i 18 września, czyli półtora miesiąca tak naprawdę przed samym wydarzeniem, liczba wyszukiwań tej frazy kluczowej była na tym samym poziomie, co liczba wyszukiwań tej frazy kluczowej na bardzo podobnym poziomie oczywiście, co 2 lata wcześniej, ale w momencie kulminacyjnym, w tym najwyższym punkcie, najwyższym momencie, kiedy ta fraza była najczęściej wyszukiwana w ciągu miesiąca. Więc co nam to mówi? Mówi nam to o tym, jak Amazon się szybko rozrasta, jak wiele przyciąga nowych klientów, jak ludzie zaczynają przez internet kupować i jak często do tego wykorzystują właśnie platformę Amazona. Takie przeskoki po 500%, to jeżeli tutaj mamy 151 tysięcy w zeszłym roku, to możemy tylko tutaj strzelać, jaka będzie frekwencja, ile będzie tych wyszukiwań frazy kluczowej w tym roku. Jesteśmy już po materiale, ale przypomniała mi się druga anegdotka, która ma miejsce dosłownie w tym momencie, dlatego że gdzieś tam leci sobie moja reklama na Facebooku i jedną z nich jest reklama, gdzie mam napisane na banerze, jak zacząć na Amazon KPD. Nie na Amazon KDP, tylko na Amazon KPD. Oczywiście to jest mój błąd, moja literówka gdzieś tam puszczona. Reklama została zaakceptowana i tak sobie lata już powiedzmy te 2 miesiące. I za każdym razem, kiedy jedna osoba zobaczy tą reklamę, to zostawia mi komentarz pod tą reklamą i się pyta, co to jest Amazon KPD, tak? Dlatego, że to po prostu przyciąga uwagę. Ja to zobaczyłem dopiero, przyznam szczerze, jak mi ta osoba zwróciła uwagę i teraz czytam komentarze od tej osoby praktycznie codziennie i ona nie może przeżyć tego, że ja tam mam napisane Amazon KPD, nie KDP i że to jest po prostu bubble. I ona stara się do mnie dotrzeć, ja już wielokrotnie odpisywałem, że okej, jest tam błąd, tak? Ale ta reklama ma zajebisty CTR, czyli ta reklama jest bardzo często klikalna. Ta reklama dla mnie działa, dlatego dlaczego ja mam ją wyłączać? I tutaj jest też świetny przykład właśnie tego, jak takie błędy literówki możemy po prostu obrócić na swoją korzyść. Więc tyle ode mnie dzisiaj. Mam nadzieję, że warto było zostać do samego końca. Jeszcze raz Was proszę o zostawienie subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie łapki w górę i naciśnięcie tego przycisku dzwoneczka, a w komentarzu możecie mi napisać, czy mieliście też podobne sytuacje może do moich. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Pa!